I co on zrobił?
Tomasik idzie!
Potężny...
Jeszcze raz! Ten lewy siad dwa razy!
10,
I też tak odważnie, pazernie idzie z tymi ciosami sierpowymi Andrzej Grzebyk.
Ależ niesamowite bomby tutaj fruwają. Dzieje się to wszystko w takim tempie.
Ojej, oj. Dostał chyba w oko Muslim Tulshaev, ale to był cios. Idzie znowu z ciosami Andrzej! Odpowiada Muslim!
Czy Tulshaev trafił, czy Grzebyk się poślizgnął?
Co to jest za runda? To jest absolutna batalia, to jest awantura!
Co tutaj się dzieje? Dopiero 2 minuty tego pojedynku minęły, a emocji jest już tyle.
9,
Szybszym i silniejszym zawodnikiem.
O, świetna akcja!
Prawy prosty Jakimenko.
Wyprzedza prawie każdą akcję, bo to...
Częsta, częsta, kiedy...
Co to było teraz?
Co tu się dzieje?
Ale polecieli!
Ale Bontorino w międzyczasie chyba jeszcze coś przyjął, bo jest lekko podłączony. Walczy o to, żeby zostać w tej walce. Co to było, panowie?
8,
Dość absurdalne splątanie ciał obu fighterów twarzą do siebie na ziemi i po prostu wymieniają ciosy.
Są panowie w nietypowej pozycji.
Co tu się dzieje?
Wydawało się, że będziemy mieli leglocki, a mamy tutaj awanturę.
Ale akcja trochę jak z Pride'u.
Fraj kontra Takayama, ale na ziemi.
Dokładnie, dokładnie to.
To jest coś, czego nie spodziewałem się w dzisiejszym bingo KSW.
7,
Rusza z takimi szarżami przed siebie już któryś raz Dreczkowski, Adam Tomasik idzie i ląduje na ziemi!
O, co za knockout!
Koniec!
Kanonada ciosów ze strony Dreczkowskiego.
Tam jeszcze jakieś małe zamieszanie na koniec, natomiast no świetna była ta akcja Michała Dreczkowskiego.
Po tym prawym, który posłał na deski Tomasika, już praktycznie było widać, że jest po walce.
Z opóźnieniem lekkim zadziałały te ciosy, najpierw wyłączyły się nogi.
6,
Tak, ale to, co Mojsa robi dobrze... Ależ potężny...
Oleż. Jeszcze raz ten lewy siad dwa razy i podbródkowe, Mojsa idzie przy nokaut!
Ależ! Mojsa! Sasza Mojsa!
Ależ to zrobił! Czekał, czekał, czekał i się doczekał. Snajper Mojsa!
Mówiłem, panowie, że warto zwrócić uwagę na ten pojedynek. Pierwsza runda wyglądała dosyć spokojnie, ale w drugiej Sasza Mojsa odpalił i wygrał tę walkę przez TKO.
Kapitalna dyspozycja Mojsy.
5,
Mocne przed chwilą kolano niczym szabla.
Ależ rzuca tą lewą ręką, ajajaj! Książkiewicz, koniec!
Zając jest przerażający.
Ależ to wszystko się skończyło.
Co to było?
Wydaje mi się, że kolano lewej nogi wyskoczyło ze stawów Książkiewiczowi, runął na ziemię, ale błyskawicznie z ciosami doskoczył Zając i wykończył rywala.
Kolano.
4,
Dają nam tutaj popis wytrzymałości i rąbią się na środku tej klatki.
Ale teraz Paiva przyjmuje ciosy i chyba będzie koniec. Uderza Makaron!
Tak jest! Mateusz Makarowski, drugie zwycięstwo w KSW!
Makarowski! Co on zrobił? Wyskakuje z klatki! Makaron jest szalony!
Co za wariat! Co za wariat!
Jeszcze chciał wyskoczyć do swoich kibiców Makaron, ale tutaj zatrzymany przez ochronę.
Co za zwycięstwo, no panowie, ależ to była walka.
3,
Coraz pewniej idzie Grzebyk.
Panowie, prawie 100 uderzeń trafionych, a mamy 4 minuty walki. Ależ trafił mocny! Runął Andrzej Grzebyk!
Koniec! Koniec! Poszalenie! Ten dzieciak jest prawdziwym gangsterem!
Tulshaev!
Niesamowity koniec niesamowitej rundy!
A jednak on jest zwycięzcą tej walki.
Nieprawdopodobne jest to, co dzieje się dzisiaj w Rzeszowie.
Ile musiał przyjąć, ile musiał oddać, żeby w końcu padł na deski rywal. Co to było? Mówiłem o tej walce Zerhuni Paczuski, że to jest najbardziej niesamowita, najbardziej szalona minuta w historii KSW. Panowie, to była jedna z najlepszych rund w historii tej organizacji.
2,
Bardzo nietypowy ten początek, jeśli chodzi o to, jakie Decowski stara się wybierać techniki.
Teraz z kolei oddaje plecy, nie wiem, czy tam się czai do baki czołka.
Tak jest, do tego, właśnie do tego sweepa też mi się tak wydawało i teraz przechodzi od razu do Kesa Katame, wyklucza rękę rywala. Z tego da się zaatakować, klucz na rękę, klepie górne!
Co za podjęło!
Decowski u siebie w pierwszej rundzie!
No przecież to jest niemożliwe, co tu zrobił Sebastian Decowski. Wydawało się, że on się pakuje w wszelkiej maści kłopoty, że robi jakieś nierozważne rzeczy, a tymczasem wiedział doskonale, gdzie idzie i doszedł do celu. Sebastian Decowski!
Wariują trybuny na hali w Rzeszowie. Ich człowiek w pierwszej rundzie kończy pojedynek, który miał tutaj ogromny emocjonalny bagaż.
Niesamowite, tylko chwila wystarczyła.
1.
Że te statystyki liczą te akcje, które oglądaliśmy jako jedną akcję po prostu, ten cios.
O! Ależ trafiony Brazylijczyk!
I wydawało się, że spada nieprzytomny na ziemię, teraz ciosy młotkowe. Bontorin chyba znokautowany! Koniec! Dopiął swego Jakimenko!
Potężna prawa ręka Jakimenki dokonała dzieła zniszczenia. Fenomenalna forma Ukraińca.
Wyglądał znakomicie w tej walce Jakimenko i właśnie chyba brakowało tylko tej kropki nad i. Wydawało się, że idziemy do decyzji, że skończy nam się ta walka spokojnie, a tymczasem on znowu wystrzelił, znowu był szybszy, znowu był celniejszy.